Witam, pokażę Wam dzisiaj pomysły kreatywne na prezent od firmy STARPAK. Jest ich bardzo dużo i w zależności od tego, czym się interesuje osoba, którą darujecie, zawsze możecie coś znaleźć. Od drobiazgów, brelok z Vaderem albo brelok z Poppy z filmu Trolls. Tak wyglądają, można je zawiesić w dowolnym miejscu. I pokażę Wam teraz torebki i najróżniejsze puzderka. To jest coś dla fanów Tomiego. Zobaczcie. Takie pudełko, do którego możecie schować różne rzeczy. Materiały plastyczne, można to trzymać i w domu, i w przedszkolu czy szkole, tak aby nic się nie pogubiło. Torebki. No i tutaj cała rozmaitość. Mała torebeczka od Psiego Patrolu, to oczywiście rączkę można wydłużyć w zależności od tego, jak ją chcecie nosić, albo skrócić. To już elastycznie. O, proszę bardzo. Jest coś z Frozen i tutaj dla miłośników Frozen ciekawostka, bo zamek zapina się na taki lodowy, piękny kamień. Tutaj mamy taki troszeczkę śniegiem osrebrzone. No i dwie siostry są z przodu. Trolle. Dla miłośników trolli, moi drodzy, ciekawa torebka. Może być lunchboxem, może być taką torebką na ramię, jak idziecie gdzieś na małe, na wycieczkę na przykład. No i oczywiście bąble konieczne, włosy zupełnie jak u trolli, fajny taki frędzel. No i księżniczka Zosia, to jest taka teczka bardzo wygodna, w niej się zmieszczą kartki A4, na których pewnie bardzo często rysujecie. Otwiera się na dwa napy. Już otwieram. I bardzo bezpiecznie będą zamknięte tu wszystkie Wasze dzieła sztuki, które wykonacie. Ma rączkę, którą można przenosić, no a z tyłu pozostała gromada przyjaciół Zosi. Jeżeli osoba obdarowana ma zacięcie artystyczne albo chciałaby mieć. Bardzo ciekawy patent. Tu są żele do malowania po szkle, do robienia takich szklanych najróżniejszych dekoracji. Już Wam mówię, jak to się robi. Tu mamy najróżniejsze grafiki trolli i foliowe karteczki. Wystarczy przyłożyć taką foliową karteczkę do trolla i używając tych farb odrysować najpierw czarną tubą kontur, potem wypełnić ją kolorami, a nie, chyba to się w ogóle w żelowych akcesoriach robi, a nie, właśnie tak jak powiedziałam, najpierw czarną, a potem różnymi kolorami, a potem z tej folii zdejmiemy tą naklejkę i przykleimy na szybę, ona się będzie trzymała. Efekt wow, a dodatkowo jest to na licencji firmy Troll, więc miłośnicy tego filmu na pewno będą zachwyceni. Ładnie, zgrabnie to opakowane będzie się, myślę, podobało. Bardzo ciekawy patent. Tu mamy ptaka, który jest narysowany na płótnie malarskim, na podobraziu tak zwanym, które tutaj pokażę z tyłu, jest obite na drewnianej ramie i mamy pełen komplet gotowy do zrobienia, czyli mieszadełka do farb, farby w 5 kolorach, z instrukcją tu nawet jak je mieszać, żeby otrzymać dodatkowe kolory, no i dwa pędzle, cieńszy i grubszy, bardzo zgrabnie zapakowane. Tu mamy też wersję kolorystyczną, w jaki sposób tą papugę można pomalować. To jest taka propozycja dla Was, możecie wykorzystać to, a myślę, że dla początkujących malarzy, którzy jeszcze z płótnem malarskim nie mieli do czynienia, jest ciekawa kompozycja już plastyczna przygotowana, wystarczy ją tylko wypełnić, korzystając z instrukcji lub wymyślając własną kolorystykę. No i pamiętniki, moi drodzy, pamiętniki najróżniejsze. Mój faworyt, trollsowy, mięciutki, z różnymi fakturami. Bardzo mi się podoba, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Oczywiście ma sekretny kluczyk, ale tylko u mnie zobaczycie, jak wygląda w środku w sklepie, tego nie można zobaczyć. No i tutaj jest party, jest tutaj nasza Poppy, roztańczona, rozmarzona, tu masa bohaterów, no i takie kolorowe strony, które pewnie zapełnicie swoimi jakimiś zapiskami, to możecie zasuszyć jakiś kwiat, liść, jakieś takie różne niespodzianki, tajemnice i ważne notatki w nim zrobić. Kolejny pamiętnik zamykany w takim pudełku magnetycznym, o tutaj się tak ładnie otwiera i zamyka, z kolorowym motylem, też zamykany na kluczyk i tu ma różnokolorowe kartki po prostu w linie. No i tutaj, tu w ogóle książkę możecie swoją napisać w środku. Jest tyle miejsca i od razu macie wydaną książkę w oprawie. Jest bardzo elegancko. I zostawić nawet to opakowanie w takim eleganckim prezencie, wręczyć komuś z rodziny, czy przyjaciółce, przyjacielowi. Czad. A tutaj Girls Pub, proszę bardzo, szczeniakowa moc, Pup Power. I tu najróżniejsze szczeniaczki i miejsce do notowania i oczywiście komplet kluczyków zakończonych serduszkiem, słodziakowa. Barbie. No tutaj bardzo ciekawa oprawa, jest taka brokatowa, tu są cekinki, no i jest taka grafika z Barbie, z tyłu jest gładki.
A już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Barbie, Barbie. O, i mamy takie różowe strony, dwie grafiki Barbie w różnej odsłonie. No i dużo miejsca na notatki. Księżniczka Zosia. Tada! Jest tutaj w środku dziennik, ale całość jest opakowana w takie śmieszne pudełeczko, które możecie nosić ze sobą, więc może to będzie reporterski notesik, bo łatwo go przenosić. Tak wygląda księżniczka Zosia. No, spróbuję może go tutaj otworzyć. Zobaczymy, czy mi się tutaj uda tak łatwo. Ops, udało mi się. A i księżniczka Zosia w środku. O, w wersji syrenki to chyba jakaś kreacja balowa. Kolorowe, ładne strony. No i siup, chowamy kluczyki, żeby się nie zgubiły, potem sami nie zobaczymy naszych notatek. No i dwie ostatnie propozycje to Barbie z zestawem kredek, też pamiętnik i z mini, z takim długopisem pufiastym. Myślę, że też się będzie wielu osobom obdarowanym podobał. No i jest co wybierać. Prezenty te są w różnych cenach, ale myślę, że na pewno ucieszą obdarowanego. Dziękuję.